Co robi człowiek w lesie zimą? Śpi lub tańczy. Póki nie zmarzł. Więc właśnie jesteśmy w lesie i testujemy zabudowę Raxo i Dustera jako sypialnię. Ma być minus kilka stopni, więc nie jakiś mróz. Ale nigdy jeszcze nie spaliśmy zimą w aucie. Spaliśmy w tarpach, spaliśmy, znaczy pod tarpem, spaliśmy w namiocie i to przy minus 20 paru stopniach Ania, a ja przy minus 30. Ale w aucie jeszcze nam się nie zdarzyło spać przy śniegu i ujemnej temperaturze, więc sprawdzimy, jak działa Raxo, jak my działamy i jak działa samochód jako ten sypialnia. Do nas dojedzie Czarek, mistrz kuchni outdoorowej. Przywiezie ziemniaczki, zaraz rozpalimy sobie ognisko, zrobimy zabudowę i pokażemy Wam, jak wygląda nasz nocleg w takich warunkach. A na razie muzyczka. Namiot. Nasz samochód przygotowany do spania. Słabo to widać, więc pokażę Wam bardziej to rano. Grube śpiwory, znaczy ja mam ten sam śpiwór. Ja mam cieńszy śpiwór, Ania ma trochę grubszy. Więc ja mogę trochę zmarznąć, Ania raczej nie powinna. Tu mamy moskitiery. Tego nie widać pewnie dobrze założone. Na komary zimowe. I to w sumie tyle. No, na przednią szybę założyliśmy folię, tą taką odbijającą ciepło a propos skraplania. I zobaczymy, jak to będzie. Zaraz sobie zrobimy ognisko, grzane piwo. Taki zimowy biwak. Dzisiaj uczta taka. Przyjechał kucharz nadworny outdooru. Po prostu outdoor.
Witam Państwa. Dzisiaj będzie barwnie, proszę Państwa. Radzę nas obserwować, bo będzie same rarytasy, przepyszności i same wybitne rzeczy, także proszę się uzbroić w swoje jedzenie, bo w innym wypadku bardzo możliwe, że będzie głód nie do zniesienia.
Tak. Czarek gotuje, a ja gotuję picie. Piwo grzane będzie.
Zimne piwo?
No na razie jest zimne, ale zaraz będzie ciepło na szczęście. Jest minus 7 stopni. Tam jest kuchnia, tu jest blat kuchenny, tam jest sypialnia i szkoła, bo Ania sprawdza pracę dzieciom. Tak. A tu mamy strefę imprezową. Lampa tutaj jest, tu jest ultralekki plecak, bo jak wiadomo na samochodowe wypady trzeba brać najlżejsze plecaki, jakie są dostępne, bo auto dużo pali, a benzyna jest droga.
O, jak ty mi pięknie zracjonalizowałeś zakup tego plecaka w tym momencie.
Polecam się. Zawsze, zawsze pięknie usprawiedliwiam wszelkie zakupy.
To jest coś wybitnego. Jaką mam herbatę? Ja, proszę.
Tak, taka herbatka.
Znalazłem w bagażniku. Pół roku wożona.
<laughs> Od roku jeździ.
Mistrz kuchni zafundował nam krwawy barszcz.
Proszę Państwa, jako że jest grudzień, to musi być i strawa <clears throat> wigilijna, więc teraz to się nazywa mukbang.
Jakie pyszne.
Wybitne. Można by troszeczkę zabielić to śmietanką lub mleczkiem, ale niestety kryzys, proszę Państwa.
Ale śnieg też jest biały.
Ale o, faktycznie może
Tak weź tak na środek, żeby tak było takie
takie barszcz patriotyczny, tak?
Jak Gordon Ramsay.
O.
łyżeczką <laughs> śmietanki.
Chwila patriotyczna była.
Gdzie jest moje?
Twoje jest tu.
To jest moje miejsce w tej jadalni.
Twoje jest tu, a po obiedzie będzie piwo grzane.
Jeszcze ziemniaczki mamy.
I ziemniaczki. O, w nocy było naprawdę pięknie, przyjemnie, cieplutko nawet. W aucie w ogóle nie zmarzliśmy. Nawet mimo tylko 400 gramów puchu. Temperatura była na poziomie minus kilku stopni. Trochę śnieżkiem auto przysypało. Ja się właśnie wybrałem nad jeziorko. Ania sobie jeszcze śpi, może Czarek jeszcze śpi. A nad jeziorkiem jest tak. Zobaczcie, jak pięknie. Skute lodem, cienkim, bo jeszcze wybija. Ptaszki śpiewają. Słoneczko wzeszło. Pięknie jest. Naprawdę przepięknie. A za chwilę czas na śniadanko i nagrać dalszą część. Pokazać Wam dokładnie, jak wygląda nasze spanie zimą. Proszę Państwa, jest poranek i doszło do sytuacji, w której trzeba się podjąć próby oderwania kubka od ławki. Kubek jest tu, przymarzł. Proszę zademonstrować próbę oderwania. To nie jest markowane. Dziad przymarzł, a nie możemy go bić siekierą, bo jest ceramiczny. Tak, wszystkie inne można by z kopa potraktować, a tego trochę szkoda.
Po prostu mamy problem.
Więc zaraz będziemy niczym rycerze okrągłego stołu wyrywać kubki kura. To przejdźmy teraz do naszego hotelu. Moskitiery zostały założone po to, że jak widzicie, śnieg zatrzymuje się na moskitierze, nie wpada do środka, no bo trzeba mieć zawsze uchylone okno w aucie, żeby się nie udusić tam, że tam była jakaś regulacja powietrza, cyrkulacja. W środku Mata. Niestety przystawki się nie trzymają zimnej szyby, więc tylko tak nałożona, dzięki czemu okno jest, no jest zamarznięte w środku, ale nie jakoś hiper bardzo. Tutaj standardowo nasze spanie. Grube śpiwory. Materac Raxo jak najbardziej się sprawdził, prawda? Fajnie izoluje, no bo to jest pianka, nie powietrze, więc jest spoko. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o specyfikę, że jak spaliśmy przy niskich temperaturach, ale nie pada śnieg, to nie zakładaliśmy moskitiery. Teraz moskitierę po prostu założyliśmy, bo miało pruszyć. A tak można ze spokojem używać normalnie Raxo zimą.